Pionierzy to gra dla dwóch osób, w której gracze poszukują najlepszych warunków do osiedlenia się w nowym świecie. Ich zadaniem będzie optymalne wykorzystanie terenów Dzikiego Zachodu oraz realizacja specjalnych zadań. Przygotowanie gry zaczynamy od potasowania wszystkich 18 kart. Trzy z nich układamy na środku stołu, stroną z zadaniami do góry. Wskazują one, za co możemy uzyskać dodatkowe punkty na koniec gry. Z pozostałych 15 tworzymy krąg wokół kart zadań. Każda karta składa się z czterech obszarów reprezentujących rodzaje terytoriów: pustynia, las, śnieg, góry, równiny i woda oraz symbole piwo, krowa, fort, broń, kopalnia i wóz. Wybieramy pierwszego gracza. Następnie drugi gracz wskazuje jedną z kart w okręgu, od której pierwszy gracz powinien rozpocząć rozgrywkę. Jeśli ten zdecyduje się zaakceptować wybór przeciwnika, to bierze wskazaną kartę i kładzie ją w swoim obszarze gry terytoriami do góry. Może również wziąć jedną z kolejnych kart z okręgu, zgodnie z kierunkiem ruchu wskazówek zegara. Wtedy wszystkie karty pomiędzy wskazaną a wybraną trafią do przeciwnika, który będzie musiał umieścić je w swoim obszarze gry. Ta zasada obowiązuje przez całą rozgrywkę. Następnie swoją turę rozpoczyna drugi gracz. Tury rozgrywamy naprzemiennie. W każdej z nich gracz dobiera jedną kartę z okręgu i układa ją w swoim obszarze gry, dokładając tak, aby przynajmniej jedno jej terytorium bezpośrednio sąsiadowało, czyli stykało się bokiem, a nie tylko narożnikiem, z przynajmniej jednym terytorium dołożonym wcześniej. Nową kartą możemy zasłaniać jedno lub więcej terytoriów. Możemy nawet całkowicie zakryć którąś ze znajdujących się na stole kart. Karty możemy układać obrócone o 180 stopni, ale nie możemy układać ich poziomo. Nie możemy również wkładać ich pod te wcześniej zagrane. Po dołożeniu karty kończy się tura gracza i kolejna osoba dokonuje wyboru, pamiętając, że wszystkie pominięte karty trafią do przeciwnika. Gra kończy się, kiedy zabierzemy ostatnią kartę z kręgu. Gracze punktują za każde z sześciu rodzajów terytoriów, uwzględniając jedynie największą ich grupę. Każde terytorium w nim zawarte daje jeden punkt. Mamy więc jeden punkt za pustynię, 5 za las, 1 za śnieg, 1 za góry, 2 za równiny i 4 za wodę. Punkty zbieramy również za karty zadań. W naszym wypadku wygląda to następująco. Za stado zdobywamy 6 punktów. Udało nam się utworzyć krąg wozów, a zatem to kolejne 5 punktów. Wzrosty i spadki punktują za kopalnie, mamy ich dwie, więc 5 punktów. Łącznie 30. Grę naturalnie wygrywa gracz, który zdobył najwięcej punktów.